Bakłażany i romanse.
Przykład, nie wiem jaką ty masz skalę, Artur, ale to ja powiem, że w mojej skali taka siódemka to jest idealna typiara, żeby ją właśnie ruchać.
A ósemka?
Ósemka już jest ciężka, bo ósemka robi już ci problemy, że już robi ci tą opcję, że masz takie, że ósemka to jest tak jak takie nowe, <clears throat> fajne buty, za które zapłaciłeś więcej niż powinieneś zapłacić. Że na przykład normalnie kupujesz buty
A mogą być niewygodne.
Kurwa.
za 300 na przykład kupisz buty, prawda? A teraz kupiłeś, zajebiście ci się podobały jakieś, więc kupiłeś buty za 5 stów. Kupiłeś buty za 5 stów i masz takie, tak się boisz i tak one się zajadą i będą niewygodne, prędzej czy później się dziura w nich zrobi, ale masz takie oj, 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 ajajaj.
I się tak boisz, kurwa, że... Ja dzisiaj na siłowni, dygresja do tego, co mówisz, miałem sytuację taką, że przyszła taka kurwa, nie jakaś super dupa, tylko że ciało miała zajebiste, pachnie od niej.
Mhm.
Ćwiczę sobie, jestem w klimacie i nagle ona jest i ja mam takie, kurwa.
No.
I jest od razu dziwna opcja. Jak to był typ, to ja bym miał takie spierdalaj.
I właśnie o to chodzi, że te ósemki już wchodzą w tą kategorię, że to jest, jak jesteś uczciwy sam wobec siebie, to jebieć się przez nie w bani, a dziewiątka już jest jeszcze gorsza, kurwa, pod tym względem,
Tak.
Czyli szósteczkę byś akceptował?
że szósteczka to jest taka, że samemu jest ci źle ze sobą, że to robisz, wiesz, że ona ci się za mało podoba, ale robisz to. Piątka jest taka, że już to jest przypał, no i już, to już nie dotykać już tego.
No ale... No to czwórka to co to jest? No to czemu taką notę dajesz za czwórkę? To może dwójka to jest.
No bo czwórka to jest poniżej przeciętnej, nie powinieneś Nigdy w życiu.
Ale to jedynkę byś walił? A dwójkę? A trójkę?
Nigdy w życiu.
No to masz zjebaną skalę.
Nigdy w życiu. Ja nie uważam, żeby moje kryterium, wiesz, kogoś, kto mi się podoba, było jakby obowiązującym dla wszystkich ludzi i wiesz, jebać tych ludzi. Tylko po prostu ta typiara jest słaba, zła, okropna i tragiczna, rozumiesz? Nie?
Wiesz, zawsze możesz zaklasyfikować pod jedynką i dwójką, kurwa, po prostu to, co najgorsze nie ruchasz, a trójka to jest na przykład gruba typiara, która mimo wszystko byś ją zruchał, jakbyś był pijany.
No tak.
Czwórka to jakbyś był smutny.
Tak.
Piątka, no.
No, ale ja mam tak, że...
A szóstka to już jest kurwa, no to już jest szóstka. A siódemka, no to to jest wow, ja pierdolę.
No tak, ale ja mam dosyć wyśrubowane standardy pod tym względem.
Ale to znowu, to ty tworzysz, no dobra, chuj.
Że nie, że chodzi mi o to, że przeciętna typiara, jakby widzę, że są ludzie, którzy na przykład kochają, kurwa, takie piątki, bo na przykład mają obniżoną tą opcję.
No no.
Ja na przykład to wiem, że mam coś takiego, że jestem w stanie z ładnymi typiarami gadać, wiesz, na luzie. Nie, mam wyjebane na nie. Nie gości innych, których jebie im w łeb typiara, która jest, powiedzmy, już właśnie tą siódemką, to oni mają z nią problem, to ja zero problemu z nią.
Kumpel mi kiedyś lata temu opowiadał historię, że na jakiejś dyskotece, tam na wakacjach i tak dalej, dupa się do niego przykleiła, że to było po iluś tam piwach, czy jakiegoś tamtego.
Chuja miała.
Trafił z nią do łóżka, ją tam zerżnął, rano się budzi, jak zobaczył twarz, to uciekł.
No, klasyk.
No ale właśnie widzisz, to jest to, że ja na przykład, tak jak ty mówisz, ja bym miał tą ucieczkę, ten instynkt ucieczki u mnie jest bardzo wysoko postawiony.
Pozdrawiam.
Jakby, że ty, nawet typiarka może być taką mocną siódemką i ja mam i tak, że o Jezus Maria, jakby wiesz, wiem, że nie będę chciał ciągnąć tej znajomości dłużej niż chwilę, więc muszę zwalczyć ten instynkt uciekania.
No.
I jakby ja totalnie to rozumiem. Na przykład nasz kolega, o którym wiemy, ma ten instynkt jeszcze bardziej rozwinięty, że on po prostu ma coś takiego, że wiesz, że to nie jest dla mnie.
Talk to me, bitch!
Talk to me. Wiesz, po czym się właśnie poznaje dobrą typiarę, jeśli chodzi o seks. Ten słynny. Nie wierzę w ogóle w coś takiego, że czy się dobrze rucha, czy się źle rucha, bla, bla, bla. Jakieś techniki, które typiary znają.
No.
One się kurwa nauczy, jak trzeba będzie ją nauczyć.
Masz rację.
To nie ma w ogóle żadnego znaczenia. Ale jest jedna rzecz, po której możesz sprawdzić. Test polega na tym, że kiedy ona tam siedzi na tobie, łapiesz ją za brzuch. Tak ręką, tak ją po prostu za o tu, tak ją trzymasz. I to jest najlepszy test. Jeżeli typiara jest taka, że właśnie łap mnie wszędzie, gdzie chcesz, łap mnie, to jest super.
To będzie dobrze.
Czyli nie ma problemu z swoim ciałem.
Jeżeli ona jest taka, że właśnie wiesz, że zaczyna tam wciągać ten brzuch czy coś, to jest od razu problem, bo to na tym polega. Czy myślisz cały czas o tym, jak ty wyglądasz, czy po prostu...
Paweł, to jak w kontekście tego, co powiedziałeś, potraktować to, że laska generalnie zajebiście się rucha, jest dobrze zerżnięta, w momencie, kiedy przechodzę do cipki, ona robi blokadę, nie wolno dotykać.
Co to znaczy, że nie wolno dotykać? Co ty chcesz zrobić?
Ani palcami, ani językiem.
No to coś jest nie tak z nią, no. Coś jest nie tak. Coś było, wiesz, no tysiąc rzeczy. Może, nie wiem, jakiś typ się do niej dobierał i powiedział, ty, ale ci jebie z cipy. Że śmierdzi, nie?
Myślę, że takie coś by zostało na lata?
Tak. Laski, czy w ogóle ludzie, stary. Na przykład to jest twoja zaleta, Artur. Masz odporną długofalowo banię. Krótkofalowo w ogóle masz nieodporną, bo się podniecasz i się rzucasz. Ale minie dzień i nie ma czegoś takiego z tobą, że ty będziesz przeżywał, że ktoś ci coś powiedział. Wiesz, o co chodzi?
No nie, to faktycznie.
Nie masz czegoś takiego. Z znajomości ze mną coś takiego jest bardzo potrzebne, bo ja, kurwa, na przestrzeni naszej znajomości powiedziałem ci tysiąc jakichś niemiłych rzeczy. Tylko po prostu ogarniasz, jak mnie znasz, że nie mówię tego, nie wiem, bo chcę ci pocisnąć czy coś, tylko po prostu se gadam.
Na początku, w pierwszych tam, nie wiem, kilkunastu miesiącach to mogło być jakieś takie niemiłe, nieprzyjemne, szokujące.
No.
Ale z upływem lat poznałem cię na tyle dobrze, że wiem, jaki jesteś, wiem, jak reagujesz na różne bodźce.
No tak. Większość ludzi, ale zwłaszcza większość dziewczyn, totalnie nie ma tak jak ty, tylko właśnie ma coś takiego, że nie reaguje na początku.
Czyli rozkminia to w chuj długo.
Większość dziewczyn nie ma czegoś takiego, że ci powie od razu, wiesz, że no nie, chyba cię pojebało, tylko kisi to w sobie i jak się zdarzy jakaś niemiła sytuacja i ludzie generalnie tak robią, którzy są neurotyczni.
Czyli kluczem do wszystkiego jest kurwa, po prostu bezpośredniość Od pierwszej sekundy, od samego początku trzeba artykułować, wyrzucać z siebie to, co się czuje.
No, najlepiej by było, no wiesz, mamy swoje blokady, ale no tak, no.
Tak powinno być.
Ja pierdolę. Ja na przykład miałem, jak byłem młody, miałem problem z tym, żeby zaprosić dziewczynę do zrobienia pały. I byłem taki, no jak ona sama tam zajrzy, to chętnie, ale jakoś tak nie będę próbował, bo może to trochę godzi w jej godność. Jakby co ty pierdolisz?
A teraz Notorious B.I.G. If she don't suck, then we don't fuck.
No tak.
To jest program Bakłażany i Romanse, a za ten program, żeby dalej go oglądać, będziesz musiał zapłacić troszeczkę pieniędzy.
Zapraszam na patronite.pl/pasiekanetwork. Tam dostaniecie dostęp do wszystkich odcinków. Zadychę.